Dzisiaj jest przepiękny dzień. Od dawna nie było tak słonecznie. No i widać, że zaczyna kwitnąć co nieco. Też deszcze, które padały, utrzymują oczko wodne, w którym uroczo odbijają się chmury. Zrobimy sobie spacerek. Ja z kawką. Nie wiem, czy widzicie, że to jest krowa. <laughs> Kubek krowa. Pokażę Wam, co zaczęłam robić. Tutaj jest taka ścieżka, którą chcę wyrównać, żeby kosić na dwa razy. Przypominam, że mam taką kosę, e, kosiarkę mm, na, na siłę mięśni, głównie nóg. <laughs> I y, po prostu chcę wyrównać, zabrać ten, y, ten trawnik zaczyna y, zabierać grządki, więc po prostu wyrównuję tak do tego momentu. Y, kładę karton i sypię mój własny kompost, który widać jest bardzo ładny. Y, po tej stronie też wyściółkuję i będzie tylko taki pasek, że tą moją kosiarką je, przejeżdżasz dwa razy, w tą stronę i z powrotem. I ścieżynka trawiasta jest załatwiona. Przy okazji powiększam areał yy, uprawny i tutaj już siedzi cebula i bób.
Tak to teraz się prezentuje. Trochę chyba zrobiłam od ostatniego mm, filmowania. Zebrałam tą przekompostowaną, tutaj była słoma zmieszana z kupnym kompostem i usypałam te grządki. A tutaj pójdą ziemniaki w przyszłym sezonie, które przykryję moim kompostem, bo on będzie dosyć świeży i dobrze, żeby się z tymi ziemniakami dalej kompostowywał. Dorobiłam tutaj grządkę. Tą. Jeszcze nie wiem, co do niej pójdzie. Dobra, spróbujemy przejść przez mokradła. Tutaj mam e, żurawinę. To jest jej drugi, no rok mija, odkąd ją posadziłam. Ona lubi takie podmokłe tereny. Tutaj jest dosyć mokro. Mam nadzieję, że doczekam się owoców. Dobra, i próbuję przejść. A idziemy w kierunku kwiatów. O, widać, że już żonkile przebijają się. Ale pierwsze są te żółte cudeńka. Przedostatni tydzień lutego. Kolejne dni zapowiadane są na czternaście piętnaście w dzień, słonecznie, zero deszczu, noce na plusie. Więc to oznacza, że w mojej chałupce powinna utrzymywać się temperatura y, około dwudziestu stopni, nawet bez grzania, czyli w nocy. A to oznacza, że mogę zacząć wys- wysiewać nasiona takich roślin jak papryka czy bakłażan, które potrzebują wysokiej temperatury, żeby wykiełkować. Y, zaczęłam od segregowania moich ym, plakietek z odzysku, bo już są porobione, dobrze wiedzieć, co się gdzie wysiało. No i wśród nich już są plakietki dla bakłażana i papryk, więc ta robótka już jest odfajkowana. No i zabiorę się do wyboru nasion. Zaczęłam wybierać nasiona i wyszłam mocno poza zakres papryk i bakłażanów, bo stwierdziłam, że wysieję kapusty, szczypiorek, por, szpinak. On lubi chłód, więc To jest dobry czas. Rokiettę, sałaty. E, I o czym nie wspomniałam, że kupiłam e, jako mój e, tegoroczny eksperyment. To są szparagi białe, bo były tańsze. I skorzo, scorzonere, dlatego że szparagi e, zabiera to chyba do dwóch, trzech lat, zanim zaczną owocować, a scorzonere, która jest do szparagów podobna w smaku, z tego co piszą, można mieć już od razu, więc e, e, na przeczekanie. Jestem ciekawa, właśnie jest marzec. O, a szparag nawet od piętnastego lutego pisze na opakowaniu, należy wysiewać pod osłony. No i e, zaczynam <laughs> przygodę z wysiewami.
Jeśli chodzi o papryki, to z takich słodkich typu bell pepper, to mam nasiona ze sklepu odzyskane. One miały dobre kiełkowanie i da, chcę je wykorzystać. To jest papryka chili, ona jest żółta. To są moje nasiona. A to są kupne, które kolejny rok będę wysiewać, czyli oczywiście Corno di Toro i Zulu, a to jest nowość, którą chcę zobaczyć, jak sobie poradzi. To jest słodka pomarańczowa.
Papryki, bakłażany już wysiane w tych pojemnikach, w których mogę zapewnić im dodatkową ochronę, ochronę przed wysychaniem. Zauważyłam, że przytrzymywanie tej wilgoci pod chociażby folio, foliową folią przyspiesza kiełkowanie. No więc pozostaje mi teraz tylko czekać.